Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego:
Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem.
Lecz on mu odparł:
Napisane jest: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu:
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień.
Odrzekł mu Jezus:
Ale napisane jest także: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego.
Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego:
Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon.
Na to odrzekł mu Jezus:
Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz.
Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu.
Szczęść Boże. Byliście kiedyś głodni? Tak bardzo, że aż wam burczało w brzuchu? Byliście kiedyś głodni tak bardzo, że nawet nie mogliście już o niczym myśleć? Dzisiaj Jezus mówi o tych różnych głodach człowieka i o tym zaspokajaniu tego, co tym głodem jest. I my często jesteśmy głodni na przykład szczęścia, radości i w ogóle, w ogóle, w ogóle wielu rzeczy. I Wielki Post to jest taki czas, kiedy Jezus Zachęca nas do tego, i to wam się nie spodoba, na pewno nie, żeby rezygnować z tego, czym ten głód zaspokajamy. Co to jest na przykład? Wcale nie jedzenie się okazuje, ale na przykład post jest czasem, gdzie rezygnujemy z takiego posilania się, jedzenia, takiego napychania się internetem, albo tymi różnymi grami, które tam są, albo oglądaniem tych filmików, przerzucaniem ciągle nowych, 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 krótkich. Post to jest taki czas, kiedy chcemy się trochę oduczyć albo właśnie pościć od tych rzeczy, które są takim zaspokajaniem głodów naszych i marnowaniem czasu, takim właśnie przerzucaniem ciągle czegoś nowego, żeby ciągle oglądać jakieś krótkie filmiki, głupkowate do tego jeszcze. Więc to jest jakby pierwsza część tej Ewangelii, gdzie Jezus mówi, co jest twoim pokarmem codziennym, co zabiera ci dużo czasu, czym się karmisz, zrezygnuj z tego w poście, albo chociaż trochę ogranicz. Jesteście w stanie ograniczyć oglądanie filmików, wiecie, w internecie? Jesteście w stanie na przykład zostawić jakieś gry na czas 40 dni? To bardzo trudne, ale dzisiaj nie robimy z żadnego zmiękczania Ewangelii, tylko próbujemy. Każdy z nas niech pomyśli sobie, co mu zabiera najwięcej czasu, co wymaga postu, co wymaga wyrzeczenia. Jezus 40 dni był na pustyni, nic nie jadł, nic nie pił, to jest niemożliwe, nie grał w gry ani nic takiego. Czy jesteś w stanie chociaż trochę oddać Panu Jezusowi? Jesteś w stanie czy nie? Spróbuj. Ja wiem, co jest moim pokarmem takim niedobrym, z którego powinienem zrezygnować. I próbuję z tym walczyć. Zachęcam Cię do wspólnej walki o ten post. Amen.
Wielki post, wielki post, budujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na Ciebie, czeka na mnie i na Ciebie. Wielki post, wielki post, budujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na Ciebie, czeka na mnie i na Ciebie. Wielki post, wielki post, budujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na Ciebie,
Czeka na mnie i na ciebie. Wielki post, wielki post, budujemy razem most, most do Ojca, który w niebie. Czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie. Wielki post, wielki post, budujemy razem most, most do Ojca, który w niebie. Czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie.